Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, tym, co nas najbardziej zajmuje w ostatnich dniach, są wydarzenia na Ukrainie. To jest coś, o czym podejrzewam myśli każdy z nas, o czym rozmawiamy ze sobą w gronie najbliższych, w gronie znajomych. Coś, co w jakiś sposób każdego z nas dotyka wewnętrznie. Trudno więc, moi drodzy, dzisiaj w tym kontekście nie powiedzieć paru słów. Absolutnie nie od strony geopolitycznej, na tym się nie znam w żaden sposób, ale od strony duchowej, od strony wewnętrznej. Pojawia się w nas wiele pytań, wiele wątpliwości. Jak zmienić świat? Co zrobić, żeby nasza rzeczywistość wyglądała inaczej? Co zrobić, żebyśmy jako ludzkość przestali popełniać te same błędy, żebyśmy zaczęli uczyć się z historii, uczyć się od poprzednich pokoleń. Wielu z nas, patrząc na wydarzenia, które rozgrywają się tak blisko naszej granicy, patrząc na wydarzenia, które dotykają naszych sąsiadów, wielu z nas czuje się bezradnie. Poczucie bezsilności może być wręcz przytłaczające. Wszyscy śledzimy doniesienia z areny międzynarodowej, mając nadzieję, że coś się zmieni, że jak najszybciej powróci pokój. I wielu z nas może już tej nadziei nie ma, może załamuje ręce, może właśnie tracimy nadzieję w obliczu zła, mówiąc, co możemy zrobić? Co ja mogę zrobić, żeby zmienić ten świat? I dziś Chrystus w liturgii Słowa wyraźnie nam podpowiada, co możemy zrobić, żeby zmienić świat. Robi to dzisiaj w liturgii Słowa i pokaże nam to jeszcze w tradycji Kościoła w tym tygodniu, gdy rozpoczniemy Wielki Post. Chrystus mówi do nas dzisiaj wprost. Zmianę, zmianę świata trzeba zacząć od siebie. Zmianę świata trzeba zacząć od siebie. Usłyszeliśmy przed chwilą słowa. Usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Więc najpierw zaczynamy od siebie. I może nie jesteśmy wielkimi tego świata, może nie podejmujemy decyzji na szczeblu międzynarodowym, może nam się wydaje, że nasze czyny nie mogą nic zmienić. Nieprawda, nasze czyny mogą coś zmienić. Nasze czyny mogą zmienić wszystko. Arcybiskup Sheen napisał kiedyś, że wielkie rzeczy składają się z tych małych. I większy hero, większym heroizmem i wysiłkiem jest być wiernym w małych rzeczach niż w tych wielkich. To nieprawda, że nasze czyny nie mogą nic zmienić, bo zmienianie świata zaczyna się od siebie. W tym tygodniu w jednej z rozmów, które prowadziłem też właśnie w kontekście tych wydarzeń, w kontekście wydarzeń na Ukrainie, pewien młody człowiek powiedział, że światem rządzi pieniądz, że liczy się zysk, że liczą się interesy poszczególnych społeczeństw, państw, grup ludzi, może nawet indywidualnych ludzi.
Liczą się interesy bardziej niż drugi człowiek. I powiedział, my nie możemy nic z tym zrobić, tak już po prostu jest, tak jest urządzony świat. Nieprawda. Nie zgadzam się z tym. Możemy, bo ten człowiek, z którym rozmawiałem, może być w takiej sytuacji, że stanie kiedyś przed wyborem pieniądz albo drugi człowiek, własna wygoda albo drugi człowiek, własny interes albo pomoc drugiemu. I wtedy będzie mógł wybrać. I ważne jest, by wtedy miał, miał w sercu te słowa Chrystusa. Kochaj bliźniego swego, jak siebie samego. Ważne jest, byśmy robili wszystko, by w takich sytuacjach wybierać dobro, by młodzi ludzie tego się od nas uczyli. Byśmy dla świata byli jasnym znakiem, że drugi człowiek to jest mój brat, to jest moja siostra. Możemy coś zmienić. Więc, moi drodzy, już teraz konkretnie, co możemy zrobić? To nam bardzo wyraźnie podpowiada tradycja Kościoła. W środę rozpoczniemy Wielki Post. Co możemy zrobić? Po pierwsze, modlitwa. Modlitwa jest potężnym narzędziem. Jest bronią o większym polu rażenia niż jakakolwiek broń, broń wymyślona przez człowieka, niż jakakolwiek bomba, niż jakakolwiek rakieta. Tylko problem jest w tym, moi drodzy, że my bardzo często w naszym myśleniu lekceważymy modlitwę. Przestańmy myśleć w kategoriach możemy się tylko modlić. Bardzo często tak jest. Co ja mogę zrobić? Mogę się tylko modlić. Jakie tylko? Modlitwa to jest tylko? Czy rozmowa z Wszechmogącym Bogiem, który może wszystko, może skruszyć serce człowieka, to jest tylko? To jest pierwszy środek, po który powinniśmy sięgnąć. I nie myśleć, że to tylko, mogę się tylko modlić. Modlitwa pełna wiary jest ratunkiem nie tylko dla nas. I to jest czas, żeby każdego dnia się modlić o pokój na świecie. Ale może właśnie problem jest z wiarą w, to, w tą modlitwę. Z wiarą, że modlitwa może coś zmienić. Bo przecież efektów na pierwszy rzut oka nie widać. Może to jest intencja modlitwy, modlitwa o pokój, o której już zapomnieliśmy. A przecież od wielu lat w różnych miejscach świata są wojny. Niby się mówi, że jeszcze tak długiego czasu pokoju nie było. Może w Europie rzeczywiście tak, może w wymiarze globalnym tak, w sensie takim, że nie ma wojny światowej.
Ale wszędzie, w zasadzie od, od końca drugiej wojny światowej, nie wiem, czy był taki jeden dzień w historii świata, gdzie gdzieś na świecie nie było wojny. Chyba nie. Więc może już trochę zapomnieliśmy o tej modlitwie o pokój. Ludzie się mordują, brat zabija brata. Ta wojna jest blisko i może przypomina nam dobitniej potrzebę modlitwy o pokój. Może sobie to teraz uświadomimy. Bóg może wszystko, może skruszyć serca najbardziej zatwardziałych grzeszników. Podobnie jak poradził sobie z zatwardziałym sercem faraona, wyprowadzając Izraelitów z niewoli. Ci ludzie od lat wołali do Boga, żeby im pomógł. I Bóg pomógł. Mimo że miał doświ- mimo że ci ludzie mieli do czynienia z najpotężniejszym człowiekiem ówczesnych czasów, miejsca, w którym żyli, bo z faraonem. Więc moi drodzy, modlitwa. Przestańmy o niej myśleć w kategoriach tego, że to jest tylko modlitwa. Drugie narzędzie, jakie mamy w rękach, to post. Pan Jezus nie bez powodu powiedział, że pewien rodzaj złych duchów można wyrzucić postem i modlitwą. Więc może rzeczywiście po ludzku może się wydawać, że w tej sytuacji nikt nie może pomóc, że pewni ludzie się nie, nie zatrzymają, nie zrozumieją, nie opamiętają. No może właśnie pewien rodzaj złych duchów trzeba wyrzucić postem i modlitwą. Post jest potężną bronią duchową. Poprzez post stajemy się bardziej wolni, mamy większą kontrolę nad swoim życiem, uczymy się wytrwałości, by nie ulegać pokusom, by nie ulegać grzechowi, złu, by nie ulegać próżnym pragnieniom. Jest to też dar z siebie, dar, który warto ofiarować w konkretnej intencji. Tu też często o tej intencji zapominamy, bo oczywiście najbardziej powszechną praktyką postu, tą, z którą mamy najczęściej do czynienia, jest wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. Bardzo często traktujemy tą praktykę jako obowiązek, jako pewien zwyczaj. Przestajemy myśleć o poście jako o praktyce duchowej, praktyce modlitewnej, którą warto ofiarować w intencji, jako dar z siebie, w jakiejś konkretnej intencji. Dzisiaj nam ta intencja nasuwa się od razu. I oczywiście nie chodzi tu o to, żeby się głodzić, ale żeby podjąć ten wysiłek na miarę naszej możliwości. Może nie będzie to post od pokarmu, nie będzie to post związany z jedzeniem, ale od czegoś innego, na przykład od rozpraszaczy czasu. I wtedy da nam to więcej czasu na modlitwę, na modlitwę o pokój.
Rezygnacja z czegoś, dobrowolna, jako dar z siebie w konkretnej intencji. I wreszcie, moi drodzy, trzecia broń duchowa, którą mamy, to jest jałmużna. By się podzielić tym, czym mogę. Czy to są moje siły, czy to jest mój czas, czy to są wreszcie moje dobra materialne. Zauważenie drugiego człowieka, który jest obok mnie, który potrzebuje pomocy. Bo to jest, to jest również człowiek, taki sam człowiek jak ja. W każdym z nas są pragnienia, w każdym z nas są pewne marzenia, ideały. To wszystko w nas jest, w drugim człowieku, który jest obok mnie. Dobre słowo, drobny gest, uśmiech, wsparcie. Takie rzeczy kształtują naszą rzeczywistość. To nie jest nic. Od takich rzeczy zaczyna się zmienianie świata. O tym, że pamiętam o drugim człowieku, że jestem dla niego dobry, że mam dla niego tylko i wyłącznie miłość. Kto wie, moi drodzy, może gdyby ktoś za młodu pokazał taki sposób życia pewnym osobom na samej górze, może wtedy nie mielibyśmy dzisiaj wojny na Ukrainie. Jest to, moi drodzy, test z naszego człowieczeństwa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w najczarniejszych dla Wielkiej Brytanii dniach drugiej wojny światowej, gdy Londyn był bombardowany, Winston Churchill powiedział pokoleniu młodych ludzi, że są to wspaniałe chwile. Najwspanialsze chwile, jakie nasze państwo kiedykolwiek przeżywało, powiedział Winston Churchill. Dlaczego tak powiedział? Bo wiedział, że właśnie wtedy, gdy życie jest najcięższe, uczymy się, do czego tak naprawdę jesteśmy zdolni. Diamenty, moi drodzy, kształtują się pod ciśnieniem. Bez niego zwyczajnie pozostają bryłkami węgla. Moi drodzy, może to jest właśnie czas, żebyśmy pokazali, do czego jesteśmy zdolni. W myśl słów, które usłyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Pokażmy więc, moi drodzy, do czego jesteśmy zdolni. Poprzez naszą modlitwę, poprzez post, poprzez rękę wyciągniętą do pomocy, poprzez życzliwość, dobroć i miłość. Pokażmy, że jedynym orężem w obliczu zła jest dobro. I niech z obfitości naszych serc mówią nasze usta. Amen.